Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda stabilność pracy w Fortunie Pro dwa. Niektórzy tworzą błędne opinie na rynku, twierdzą, że ten wykrywacz jest niestabilny, że nie da się go ustawić tak, żeby była cisza, żeby był głęboki, a jednocześnie cichy. To jest nieprawda, to tylko i wyłącznie wynika, jeśli są takie problemy, z braku jeszcze otrzaskania i tej wiedzy odnośnie korzystania sprzęt, ze sprzętu. Tutaj macie przykład, proszę bardzo, wykrywacz jest zupełnie cichy, nic się nie dzieje, nic nie skacze. Zobaczmy, jakie są ustawienia. Gain jest na osiemdziesiąt cztery, także nic nie jest przekłamane. Czułość mamy na pięć. Proszę bardzo, jest zupełnie cicho. Nic nie przeskakuje, nic się nie dzieje. Zobaczmy, jak reaguje w terenie. Jest na dyskryminacji teraz. Zaraz przełączę go na all metal. Proszę bardzo, leży jakaś tam moneta. Stabilna, powtarzalna praca, stabilna identyfikacja powtarzalna. Także proponuję, żeby te osoby, które twierdzą, że to jest sprzęt z chińskich komponentów, niestabilny, że to jest jakaś podróba i tak dalej, żeby się zastanowiły, żeby ten film dał im do myślenia. Teraz mamy all metal. Proszę bardzo, sprzęt jest zupełnie cichy. Wskazuje nam ferryt i kolor. Przejdźmy się chwilę. Proszę bardzo. Cisza, aż makiem zasiał. Także reasumując, jeżeli sprzęt jest niestabilny, jeżeli sprzęt głupieje i tak dalej, to jest tylko i wyłącznie kwestia tego, że są zaaplikowane niepoprawne ustawienia. Tutaj macie, proszę bardzo, siedem kiloherców na poprawnym ustawieniu w all metalu. Jest zupełna cisza. Pozdrawiam Was serdecznie i <clears throat> użytkownikom, którzy sobie nie radzą z tym sprzętem póki co, życzę więcej cierpliwości i więcej chęci poznawczych. To nie jest kanarek dwieście pięćdziesiąt, włącz i działaj. Pod kwestią zasięgu, pod względem zasięgu, pod względem zasięgu też to nie jest kanarek. Bardzo głębokie urządzenie, które potrafi się w jakiś tam sposób zrewanżować użytkownikowi i podziękować za jakieś chęci poznawcze. Wszystkiego najlepszego. Życzę Wam miłego dnia.